Jakiś taki sensowny komentarz, poza tym, że nazwijmy to, kolejny mecz jest, z którego jestem niezadowolony. Przede wszystkim oczywiście zaczynając od wyniku, ale wynik jest konsekwencją grania. Natomiast tego grania z naszej strony było za mało. Znakomitą większość tych piłek oddawaliśmy przeciwnikowi, w związku z powyższym nie mieliśmy możliwości na prowadzenie akcji ofensywnych. Także nie było też widać jakiegoś specjalnego zaangażowania, agresji, także to my gramy ten mecz, nazwijmy to najważniejszy w sezonie. Także drużyna Medyka na naszym tle prezentowała się dużo dojrzalej, dużo lepiej i piłkarsko, i motywacyjnie. Także to jest rzecz, która martwi, dlatego że w perspektywie mamy kolejny mecz już decydujący o medalu brązowym, gdzie będziemy grali na wyjeździe w Szczecinie. Także jeżeli tego nie zdołamy poprawić w ciągu tego tygodnia, to możemy mieć tam problemy.